Dostał? Dostał. Tak. Teraz w serce.
Cześć, jestem Dawid, jestem posiadaczem pozwolenia na broń palną ze Stowarzyszenia K S Amator. Przyjechałem tutaj wraz ze swoją bronią palną na pozwolenie kolekcjonerskie i sportowe. Dzisiaj chłopaki będą testować różne rodzaje i warianty broni, które mogą przetestować też w grach komputerowych.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz.
Cześć, nazywam się Szymon.
Kiedyś w życiu strzelałem z broni.
Panicznie boję się broni.
Mówili, że mi to idzie, ale ja im nie ufałem i przestałem.
Mam w zasadzie uczulenie na ołów.
Jest wyzwalające absolutnie to, że można sobie od czasu do czasu skoczyć na strzelnicę i pobawić się drogimi dziurkaczami, bo nie oszukujmy się, to są drogie dziurkacze.
W grach oczywiście strzela się przyjemnie, więc będzie okazja zobaczyć, czy w rzeczywistości też tak jest.
Pierwsze, z czego postrzelamy, to rewolwer na kaliber trzydzieści osiem Special. Jest to krótki rewolwer z ponad dwucalową lufą. Działa w systemie double action, czyli możemy działać na samej pracy spustu lub napinać wstępnie kurek i strzelać z dużo lżejszym ciężarem spustu. Ale tutaj mamy pistolet w centralnym zapłonie w kalibrze dziewięć dziewiętnaście milimetrów firmy H S Product. Tutaj mamy rosyjską pepeszkę z fabryki w Tule z roku czterdziestego czwartego. Działa na zasadzie zamka swobodnego odrzutu w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa na dwadzieścia pięć milimetrów. Karabin A K z wytwórni broni palnej Rogów w kalibrze siedem sześćdziesiąt dwa na trzydzieści dziewięć milimetrów. Karabin w systemie A R piętnaście firmy Aero Precision w kalibrze dwa dwa trzy Remington, tak zwana popularna M K. Strzelba w kalibrze dwanaście siedemdziesiąt sześć firmy Ataman, turecki wytwór, dubeltówka Iża, kaliber szesnaście siedemdziesiąt, tak zwana Damka.
Z rewolwerów raczej nie strzelam w grach i mimo tego, że to zazwyczaj powinna być broń boczna, to przedstawiana jest jako coś, co ma ekstremalnego kopa.
Kojarzy mi się z taką potężniejszą wersją pistoletu.
Rewolwer to jest taki bardziej cool pistolet i zakładałbym, że jakiegoś tam kopa będzie miał, bo jest wiadomo krótszy.
Jeden strzał to jest jeden trup, więc spodziewam się, że to będzie potężna broń.
Jak każda broń pewnie będzie głośna jak cholera.
Bardzo głośna i bardzo potężna. Takie są moje oczekiwania.
Potem będziemy grali w rosyjską ruletkę, moją ulubioną grę komputerową.
Kręć bębenkiem.
To jest o tyle dobre, że zaczęliśmy od rewolwerów, bo mogliśmy się przyzwyczaić do tego huku, który będzie później.
Bardzo głośny, ale nie tak potężny jak myślałem. Bałem się, że to będzie pierwsza i ostatnia broń, której będę strzelał dzisiaj, bo potem już będę miał dość.
Ja, jako że długo nie strzelałem, faktycznie było to, czego się spodziewałem, więc mruganie, jakbym próbował poderwać swój cel. Nie ma takiego kopa, ale podejrzewam, że to jest kwestia tego, że po prostu kaliber, a nie typ pistoletu. Jest chyba za dużo rodzajów rewolwerów w Vice City. Od razu stajesz tak, jakbyś chciał powstrzymać absolutnie wszystkich handlarzy narkotyków z Miami. Jest przyjemny, jest dość wdzięczny wbrew pozorom.
I też jest jedną z tych broni tutaj, którą się fajnie obsługuje, bo ma takie mechaniczne elementy, bębenek, właśnie ładowanie i tak dalej, to jest całkiem spoko. Coś tam dało się nim trafić.
I szósty jest poza tarczą.
Chyba tak. Ale zabić zabiłem.
Tak.
Gdzie zabiłeś? Ręce mu odstrzeliłeś tylko.
No nie. Widzisz te czerwone kabelki? Tam boli.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj tych dwóch poza ciałkiem, ale w tarczy bardzo ładnie. No a tutaj to jest serducho, to już to był twój pierwszy, to był twój pierwszy strzał.
O, w serce. Następne to już się bawiłem, bo wiedziałem, że nie żyje.
Ale celowałeś mu w to serce, czy... Aha.
<laughs> Nie, ja miałem zamknięte oczy, co ty mówisz?
Za każdym razem.
Polecam rewolwery. Tu wydaje mi się, że będzie to broń bardzo celna, chociaż intuicyjnie domyślam się, że nie.
Z broni krótkiej już strzelałem, więc oczekiwania kontra rzeczywistość gdzieś tam z tyłu głowy mam, ale mam dość długą przerwę.
Często bardzo w grach pistolet jest potężniejszy niż karabin, bo jest dużo celniejszy, bo strzela się pojedynczymi pociskami.
W grach to jest bardziej, żeby wysprejować, jak już nie masz czasu, żeby przeładować.
Domyślam się, że w rzeczywistości będzie zupełnie inaczej. Wyobrażam sobie, że ładuję w grze tak broń, nie?
Dobra. Dziewiątka udowadnia, jak niekoniecznie celnym człowiek jest.
Bohater gry strzela dokładnie tam, gdzie wymierzymy celownik.
Bardzo szybko sobie uświadamiam, że te historie, że dwójka ludzi strzela się naprzeciwko siebie na ulicy i żaden z nich nie trafił mimo wywalenia dwudziestu naboi, to jest prawda.
Trzeba po prostu chyba dużo treningu, żeby z takiego pistoletu dobrze strzelać, tak jak bohater gry, który właśnie tak jak mówię, jeden strzał, jedno zabójstwo, w wielu grach ten pistolet jest absolutnie przesadzony.
No to już ma kiepski dzień.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nawet wydaje mi się, że jakby człowiek bardzo przykombinował, to tak, tak średnio, tak średnio. Jednak chyba długa broń wygrywa. Czy teraz jest Pepesza?
Tak.
Co? Jakieś obawy?
Nie, takie trochę. Z tego nie wiem, czy strzelał mój dziadek, <laughs> więc
Z pepeszy strzelałem oczywiście w Call of Duty i moje skojarzenia są takie, że to jest taka broń, że jak się naciska spust, to po prostu ta broń leci wszędzie.
nie spodziewam się niczego. Wiem, że w grze potrafi siać spustoszenie. Nie mam żadnych oczekiwań, mam same obawy.
Domyślam się, że jak nacisnę spust, to tutaj będą musieli mnie łapać, bo będę leciał do tyłu.
To znaczy, to jest na tyle stare, że w moim mniemaniu powinno się rozsypać. Jeżeli nie wybuchnie mi w rękach, to już będzie duży plus. Jest najwygodniej w sumie.
W takim Call of Duty jakby się tak ładować?
To jest e, opakowanie na płyty Blu-ray, nie?
O, o. No i można ściągnąć płytę.
To jest przycisk? I który naród to wymyślił?
Rosjanie.
Nie.
<laughs> Gotowy na wojnę.
I już. I można puścić. Dobrze, stół.
O, coś dostało.
I z jakiegoś powodu, mimo największych obaw i tego, że to się rozleci w rękach, albo nie wiem, nagle zacznie mi dźwięczeć w uszach od huku hymn Związku Radzieckiego, to jest absolutnie świetnie się z tego strzelało.
Samo załadowanie pocisków było małą zagadką. Dostawało się tajemnicze czarne pudełeczko, w którym trzeba było nauczyć się, jak je otworzyć, jak włożyć pociski, jak zamknąć. I sama obsługa tej broni była, była bardzo fajna. Była dość ciężka, dość taka niby nieporęczna.
O.
Aha.
Ja nie wiem, kto to zbudował. Ładowanie jest okropne, zwłaszcza w bębenkowym magazynku.
Okazała się bardzo celna, co kompletnie mi się z nią nie kojarzyło. Ale trzy były.
Pięć.
Szymon nie było trzech.
O kurde.
No, otworzyliśmy go trochę z boku.
Tu widzę wasz kolega z laptopem, tak? Też dziurki ładne wycięło.
Jestem bardzo ciekaw, kto, kto znowu celował w krocze.
No i tutaj jeszcze widzę jeden poleciał.
Mhm.
Wszystko trafiliście. Ta broń to jest na te dwadzieścia pięć metrów to jest faktycznie
Właśnie zaskakująco C.
Czyli jest celna bardzo.
Sam feeling strzelania to jest czad. Zarówno strzelanie ogniem pojedynczym, jak i takim szybszym pojedynczym jest naprawdę cool.
Był element tego, że, że broń się zacięła. O. To też było fajnym doświadczeniem.
O ile w grze prawdopodobnie bym tej broni nie wybrał, tak tutaj gdybym miał gonić Szymona z bronią, a za chwilę miałaby przyjechać duża ilość policji, to wybrałbym Pepeszę.
To był żart.
Tak, spokojnie, Szymon. Strzelałem tylko z tych starych kałachów, które podobno są nie do zabicia, a te nowe no, wyglądają futurystycznie. Będę miał przynajmniej porównanie jak ten stary kałach z tym nowszym kałachem.
Są jakieś takie mity, że, że jest taką niezawodną bronią, ale mi się kojarzy, że być może dlatego, że grałem w jakieś stalkery i tak dalej, że jest bronią, która się często zacina i jest, jest zawodna właśnie.
Nie ma aż takiego kosmicznego odrzutu, z tego co pamiętam.
Ale z drugiej strony, że jest, nie wiem, prosta w użyciu, że, że, taka, że każdy ją podnosi i może z niej strzelić.
Każdy może strzelić.
Każdy, bez pozwolenia.
Jezu, jakie to jest łatwe.
wadełko i gotowe do strzału.
On był przede wszystkim dla mnie niewygodny, ale no to gry nie pokażą ci nigdy, że hej, patrz, trzeba trochę poprawić tutaj, hej, trzeba trochę wyżej.
Kałasz był bardzo fajny, ponieważ miał taki fajny magazynek, który wyglądał jak zabawka, był z plastiku. Poczułem się, że wojna jest zabawna.
Moje porównanie kałacha ze świata rzeczywistego z tym z gier jest ciężki, niewygodny, ale coś tam strzela.
Samo strzelanie było całkiem spoko. Rozczarował mnie pozytywnie w tym sensie, że może nie był jakiś imponujący, ale na pewno był lepszy niż się spodziewałem. Nie odpadały elementy z niego po postrzale, więc to było, to było naprawdę pozytywne.
Wydaje mi się, że to jest taka generic broń, na tej zasadzie, że hej, to jest ten karabin taki presetowy.
Kojarzy mi się z taką najbardziej profesjonalną bronią, amerykańską armią, nowoczesnym zbrojennictwem.
Wydaje mi się, że to jest taka podstawowa broń, która powinna spełniać absolutnie wszystkie potrzeby.
Najbardziej celna, najbardziej fachowa.
I nie wiem, żeby się dało strzelać z biodra. Nie wiem, kim są ludzie, którzy strzelają z biodra. Kompletnie niecelne.
Prawdopodobnie się pomylę i nie będzie się dało nią nic trafić, ale zobaczymy. Ta broń, jak już ją zobaczyłem, to wydawało się, że to jest jedna z tych broni, do których można domontować siedemnaście elementów i cztery lunety po bokach.
M cztery jest strasznie głośna. Ja się nie spodziewałem, że to jest takie głośne. Chyba na tle tego wszystkiego do tej pory zrobiło na mnie jakieś takie największe y, słuchowe wrażenie. Podejrzewam, że żołnierze są bardzo szybko głusi. Pozdrawiam ich laryngologów.
Jeśli chodzi o, o samo użytkowanie, no, wydawała się taka solidna, nie było tam nic bardzo zaskakującego. Z celnością może gorzej trochę, ale to też raczej wynikało z, ze mnie niż pewnie z tej broni, ale ogólnie było, było całkiem spoko.
Jeśli chodzi o samo prowadzenie broni, nie wiem, czy tak to się nazywa, wymyślam właśnie nowe terminy. Robi wrażenie, ale, ale przede wszystkim huczy jak jasna cholera. Jeżeli by teraz robili Armię Ciemności z Ashem Williamsem, to to mogłoby być boomstick.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem.
Czekaj, to osiem, a było dziesięć, tak? No to nieźle.
W życiu strzelałem tylko raz ze strzelby i to była strzelba, którą określiłem jako ma pan może test Johna Wicka i miał.
Strzelby są chyba jednym z najbardziej przyjemnych rodzajów broni w grach. Fajne odgłosy wydaje.
To będzie satysfakcjonujące.
Ten rodzaj broni, którego chyba najbardziej się obawiam, bo domyślam się, że mają największy odrzut.
Wszystko zależy tak naprawdę też od y, amunicji. Nie jest to amunicja, która wygląda na taką, która urywa ręce i zmusza cię do backflipu. Natomiast nie spodziewałbym się, żeby to była broń, która ma rozsądny zasięg dwa i pół metra, jak to jest w grach, że
To jest broń na krótki dystans tak naprawdę, taki bardzo krótki.
tylko i wyłącznie jak ktoś praktycznie zagląda ci do lufy, jest sens strzelać, albo jak jest kilka osób koło siebie. Ja chyba naprawdę lubię strzelby, bo po pierwsze gabarytowo pasujemy do siebie, po drugie ta broń dużo wybacza, a nie oszukujmy się, strzelcy z nas są, wiadomo, że wyborowi, ale niekoniecznie w tym kontekście, w jakim powinniśmy.
No myślę, że ten materiał będzie dość jednorodny, jeśli chodzi o nasze opinie, bo ze strzelby strzelało się najlepiej.
Jest satysfakcjonujące, więc tutaj jak najbardziej się zgodzę, że gry mają dużo wspólnego z tym.
Najbardziej radosną rzeczą było to, jak wylatywały łuski i, i ten odgłos, kiedy lecą po ziemi. Tak bardzo mi się to kojarzy z gier, pomyślałem sobie, że to, to jest właśnie to.
Można dźwiękami, można właśnie jakimś tam błyskiem z lufy. Ta broń dobrze oddaje, jak poczuć się cool, jak być usatysfakcjonowanym na kilku poziomach.
A ci teraz lizaczki.
Natomiast dużo mniej jest oddane to w grach, jeśli chodzi o celność, bo ta odległość, na, na której byliśmy, to w grach prawdopodobnie byłaby już, strzelba byłaby już bezużyteczna prawdopodobnie w grze. Natomiast tutaj chyba oboje przy pomocy strzelby zestrzeliliśmy wszystkie cele,
A tutaj macie to i to, wylot.
więc strzelba była bardzo, bardzo fajna.
Czy to mnie kopnie, nie wiem. Strzelałem z takiego w Red Dead Online i, i kompletnie nie mam pojęcia, czego się spodziewać, a tutaj straszyli. To jest takie do zabijania bizonów.
To jest chyba taka najbardziej klasyczna broń z Dooma, która powracała w wielu grach, w różnych wersjach. Duży odrzut, duża siła i, i bardzo intensywne wrażenia.
Jakie są moje oczekiwania? Że mną gibnie. O.
Szybko slow-mo nagrywaj dymu.
To jest specyficzna broń.
Co do teraz czuję w prawym barku.
Bałem się, że ona będzie urywała kończyny. Świetnie sobie radzi z plastikowymi ludźmi, to na pewno.
Myślę, że to jest kwestia oczywiście wprawy i pozycji tego, jak się strzela, ale ta, ta dubeltówka i ta strzelba poprzednia też zostawiły swoje piętno.
Czy jest cool? Chyba tak tylko z definicji to ładowanie, łamanie całości i to, że później wow, wylatuje dym. Tylko stawiajmy jednak na utylitarność i lepiej jest zabić więcej celów, nie?
Ponownie, jak w przypadku tej, tej pierwszej strzelby, była bardzo celna i wszystkie pociski trafiły cel, więc strzelby są celniejsze niż broń snajperska. Macie to tutaj na taśmie. Śrutek?
Śrucina, no.
Śrudek. Tu jest pistolet firmy H S Product, jest to model H S S pięć w kalibrze czterdzieści pięć A C P.
Nie pamiętam, czy strzelałem z tego typu amunicji. Tutaj zaczynam się obawiać, czy to jest jedna z tych broni, które sprawią, że zostanę fanem bólu nadgarstka yy, przymusowo.
Ta ostatnia broń to chyba jest tak, tą taką broń, którą na ostatnim tierze Call of Duty odblokowujesz. Domyślam się, że po prostu urywa rękę i to będzie ostatni film, jaki robimy z Mateuszem. Dziękuję wam za te lata i było fajnie.
Dobra.
Dostał?
Dostał.
Tak. Teraz w serce.
Super pistolet. Nienawidzę go, bo nie trafiam nim. Jest najokropniejszy.
Nie wiem, o co chodzi Mateuszowi, który narzeka na celność tego ostatniego pistoletu. Ja opanowałem go do perfekcji. Na pięć pocisków cztery trafiłem w krocze, więc to o czymś świadczy.
A tak serio to yy, trafiłem raz.
Na dwieście naboi. Nie mam pojęcia, do czego go porównać w grach. Co no, upgrade'owany pistolet?
Ten pistolet rzeczywiście miał mocne kopnięcie, jakiego spodziewałem się po rewolwerze tym początkowym.
Znaczy w którymś momencie już moje ręce stwierdziły, dobra to mnie, to jest dla mnie za mocne. A śmiałem się, że mi się dłoń nie zmieści, bo jest taki <laughs> hehe mały. Super, no. Nie oceniajcie książek po okładce. Bez sensu, nie podoba mi się to.